Siema. Przedwczoraj dowiedzieliśmy się, że będzie duży content update do PoE dwa, a dzisiaj, dosłownie godzinę temu, bo tak to właśnie nagrywam w nocy, dowiedzieliśmy się dokładną datę, kiedy wystartuje nowa liga w Path of Exile dwa. I tutaj, tak jak twórcy piszą, teraz gdy już jedynka miała swoją ligę, no to pogadajmy o tym, jakie mają plany, kiedy chcą wypuścić właśnie em, ligę do, a raczej content update ten duży, do właśnie PoE dwa, bo PoE dwa ma dużo graczy, więc pomyśleli, że jest to bardzo dobry pomysł, żeby wytłumaczyć, jak te update'y będą tutaj działać, bo też jest dużo właśnie nowych graczy w PoE dwa. A więc e, duże update'y do PoE dwa e, będą wydawane co każde cztery miesiące. No i jako że zero dwa zero update był w kwietniu, to oznacza, że kolejny będzie w sierpniu. Nagrywam to dla was o czwartej nad ranem, więc jak odwdzięczycie się jakąś łapką, to będzie mi bardzo miło. Wszystkie takie duże właśnie update'y, które będą wprowadzali, content update'y, em, no to będą wiązały się z tym, że będzie startowała nowa liga. E, gracze, którzy nie grali w PoE jeden, mogą nie wiedzieć, co to są ligi, a więc ligi to jest, e, to jest jakby taki osobny ladder z, ze świeżą ekonomią, gdzie, e, możemy ten taki ekskluzywny content doświadczyć, bo na standardzie będzie można oczywiście nadal grać, tylko tam nie będzie tego ekskluzywnego contentu z nowej ligi. Dopiero jak się liga zakończy i wejdzie następna, to ten content z ligi, która była, przechodzi na standard, a w następnej lidze pojawia się nowy content. Więc jak chcemy zawsze grać z tym, na tym ekskluzywnym contencie, to musimy grać na nowych ligach. A nowa liga wiąże się oczywiście z założeniem nowej postaci, e, ze świeżą ekonomią, także to jest fajny start, zawsze największa zajawka, e, ligi są bardzo fajną rzeczą. No i tak jak tutaj twórcy piszą, ligi zazwyczaj zawierają nowe, e, mechaniki walki, nowe nagrody, nowe możliwości craftu i nowe bossy. Podczas ligi nowy content oczywiście pojawia się na każdej lokacji, jaką odwiedzamy, dają, oferując nam nowe właśnie doświadczenia w grze. Jak już liga się kończy, no to wtedy mają szansę pomyśleć, jak zaimplementować te dane mechaniki z ligi do gry już tak bazowo, żeby to zostało na zawsze, chociaż różnie z ligami jest, czasami one zostają, czasami nie. Właśnie czasami je trochę reworkują, żeby to było bardziej zbalansowane po prostu, żeby bardziej się nadawało, żeby zostać już do końca w grze i później kolejna liga, kolejna, tak, czyli jak będziemy mieli wiele lig już właśnie w Path of Exile dwa, tak jak to jest do tej pory w jedynce, to ta gra już będzie bardzo duża, będzie zawierała bardzo dużo mechanik, będzie po prostu bardzo rozbudowana. Oczywiście jak liga jest już skończona, to wszystkie postaci i itemy są przenoszone do standardu, czyli takiej ligi standardowej, gdzie są zrzucane wszystkie właśnie postacie, itemy ze wszystkich lig i można oczywiście na nich dalej grać, ale y, zazwyczaj ludzie y, chcą grać o następnej lidze, a te na standardzie to są takie pamiątki, po prostu można sobie wejść czasami, zobaczyć, y, co tam się miało, przypomnieć, czy jakąś mapkę polecieć, ale generalnie zazwyczaj chcemy y, grać na lidze. Tutaj twórcy dali jeszcze taką informację, z tego co rozumiem, to chyba dla tych, którzy jednak zdecydują się zostać na standardzie, Że oczywiście ich content update'y zazwyczaj zawierają bardzo dużo nowych rzeczy do bazowej gry też, czyli pewnie chodzi o standard. E, No jako że Path of Exile dwa jest nadal w Early Accessie, to mają nadal dużo contentu, który nie jest ukończony. No i napisali, że wiele rzeczy nadchodzi ciekawych, nowych, także zobaczymy, em, co tu będzie. No i na koniec podają datę, że mm, właśnie update zero trzy zero będzie wypuszczony dwudziestego dziewiątego sierpnia. Poinformowali też, że jest to trochę później niż planowali, ale jak to zazwyczaj bywa, no mieli troszkę kłopotów po drodze, e, także troszkę się to wydłużyło. Em, I oczywiście content, który będzie, em, zawarty w nowej aktualizacji, dokładnie będzie zapowiedziany tydzień przed startem, em, ligi, czyli pewnie dwudziestego drugiego sierpnia. No i napisali na koniec, że nie mogą się doczekać, aż pokażą nam, co dla nas przygotowali i tyle. Także czekamy teraz na Path of Exile dwa. Ja na pewno, e, jako weteran już PoE jeden wjadę znowu w PoE dwa, w nową ligę. Także zapraszam do mnie wtedy też na YouTubka, na streamki. Będziemy się tam też bawić. A na razie kontynuujemy PoE jeden, bo nadal bardzo fajnie się bawię na lidze. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia w następnym filmie. Siema.